Pokój i dobro, moi kochani, Franciszek nie był sam. Historia mówi nam o tym i co też widzimy do dnia dzisiejszego, że powstał zakon braci mniejszych, a skoro powstał zakon, to musi oznaczać, że pojawiła się też wspólnota tych braci. I dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na początki istnienia naszego zakonu, na pierwszą wspólnotę braci. Było tak, że Franciszek po swoim nawróceniu, po całej historii odbudowania kościoła, po całej historii związanej z biskupem i wszystkich wydarzeniach, o których już słyszeliśmy, kiedy zamieszkał przy tych trędowatych, zaczął się nimi zajmować i kiedy zmieniał to swoje życie, to po pierwsze, w wspólnocie ludzi asyskiej zaczął wzbudzać pewne zainteresowanie, niejednokrotnie też zaczął wzbudzać śmiech. Dlaczego? Dlatego, że no, uważali go za dziwaka. Oczywiście było już, był już nazywany tchórzem, był uważany za dziwnego człowieka, za tego, który uciekł z wojny, tego, który nie potrafił wrócić, tego, który nie, nie wyjechał w ogóle na nią. Natomiast gdy zaczął też mieszkać z tymi trędowatymi, to zaczął być nazywany, tak jak wspomniałem, dziwakiem, człowiekiem, który postradał zmysły, nawet niektórzy mówili. A co robił Franciszek i co było też takim bardzo dla niego trudnym doświadczeniem na początku? Otóż on zaczynał żebrać na rzecz potrzebujących, ubogich i tych trędowatych. I gdy chodził, prosząc o jałmużnę od miejsca do miejsca, domu do domu, czy nawet mu się zdarzało, że wchodził do karczmy, w której wcześniej się bawił, to spotykał też tych swoich kolegów. I jest taka historia z jego życiorysu, kiedy wchodzi do jednej karczmy i on na początku zostaje przez nich wyśmiany. I kiedy przy wejściu, widząc ich, Franciszek tak się zastanawia, co ma zrobić, czy wejść, czy nie wejść, musi pokonać swój wstyd. Właśnie dlatego, że no chodzi mu o to, żeby po prostu, yy, no wiadomo, przełamać się i móc zyskać jałmużnę dla tych potrzebujących. I w tym kontekście potem Franciszek wchodzi, spotyka ich, oni go wyśmiewają, ale też mu tam dają. Ale co się dzieje dalej? Jego znajomi po tym etapie wyśmiewania jego i jego zachowania takiego, powiedzmy, które było dla nich kontrowersyjne czy dziwne, zaczynają się zastanawiać, co się z nim stało. Przychodzą do niego, zaczynają go spotykać, zaczynają z nim rozmawiać i widząc jego zmianę życia, oni sami zmieniają swoje życie i postanawiają żyć tak jak on. Chcą być jego towarzyszami. I wielu z tych znajomych, którzy w tej karczmie podczas jego żebrania Franciszka wyśmiewało, wielu z tych znajomych potem staje się jego pierwszymi towarzyszami. I to jest właśnie początek powstania zakonu braci mniejszych, tej wspólnoty braterskiej. A o dalszych etapach jej rozwoju to już powiemy następnym razem. I tradycyjnie pokój i dobro, i jeszcze bardziej tradycyjnie możecie nas lajkować.